Witajcie! Mam na imię Zdziś i jestem wesołym misiem, który bardzo lubi poznawać świat. Powiem wam w sekrecie, że podczas moich podróży odkryłem, że gdy zapada noc, zabawki ożywają. Dlatego z każdej z moich wypraw przywożę do domu nową zabawkę, która uczy pozostałe interesujących rzeczy. Sami zobaczcie. Pierwszy cel mojej podróży to gorąca Afryka. Właśnie tutaj mieszka moja przyjaciółka, zebra. Czy wiedzieliście, że zebrą nazywamy także przejście dla pieszych? Afryka to dom wielu moich przyjaciół, ale pamiętajcie, to kontynent dla odważnych. Oto kraina eksperymentów. Jedna z moich ulubionych krain. Tu mogę budować, burzyć, stukać, pukać, wrzucać, przekładać, obracać. Mama nie ma nic przeciwko temu. Czasami znikam na całe dnie w tym fascynującym świecie, bo zabawa tu nie ma końca. Witam wszystkich w krainie odpoczynku i przyjemności. Tutaj zaprzyjaźniłem się z króliczkiem podróżniczkiem, który przywozi z różnych zakątków same pyszności. Czasami z przyjaciółmi przyrządzamy razem coś pysznego. To dopiero jest zabawa. Ale czas już niestety wracać, bo wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. To był kolejny dzień pełen przygód. Dziękuję, że wyruszyliście w tę podróż ze mną. Mam nadzieję, że polubiliście moich przyjaciół i zaprosicie ich do wspólnego odkrywania kolejnych krain. O, a, a co to? To znaczy, że byliśmy dzisiaj bardzo grzeczni. Mama na pewno się ucieszy i może dostanę jeszcze trochę miodu. A czy ty masz już całą kolekcję?